Witam, pozdrawiam serdecznie. Sensacja XX wieku według Włóczykija Filipka. Dzisiaj chciałbym omówić czołgi II wojny światowej i ich przeznaczenie. Niby mówi się, że T-34-85 to najlepszy czołg na świecie podczas II wojny światowej. Dodam, że gdy Niemcy rozpoczynali w 1941 roku 21 czerwca ofensywę Barbarossa, nie dysponowali żadnym czołgiem, który mógłby się przeciwstawić T-34. Ale gdy do służby weszły Pantery, choć pierw weszły Tygrysy, Tiger 1, jak to woli, jak niektórzy nie, pierwszy raz zostały użyte pod Leningradem, choć to był nie wypał, Otto Kokarius jeździł na Tygrysie, Michael Wittmann, słynny, Kurt Knispel. Rosjanie po prostu postawili na ilość. Dodam, że fabryki Rosjan nie były bombardowane. Fabryki Rosjan po prostu stale w gotowości, a Niemcy byli bombardowani, alianci zrównali Drezno z ziemią. Można powiedzieć, podziękujmy aliantom. Także naprawdę uważam, że cóż mogę powiedzieć, Pantera czy T-34. Nawet na 2 km dystansu do Pantera rozwali T-34 w drobny pył, rozpierdoli. Przepraszam za wyrażenie. Nawet z bliskiej odległości T-34-85 ma minimalne szanse. Niemcy stawiali na bardzo wysokie wyszkolenie załóg. Oczywiście nie gloryfikuję nazizmu bądź teorii marksistowskich. I też dodam, że to nie Lenin obalił carat, tylko Lew Trocki. Lenina wtedy w ogóle w Rosji nie było. Lenin był za granicą. Dopiero z gazet, z mediów dowiedział się, że w Rosji dzieje się rewolucja, także to Lew Trocki obalił carat. Jak ktoś się zapyta Lenin czy Stalin, to każdy wie, o kogo chodzi. A jak ktoś się zapyta o Lwa Trockiego, to już trochę gorzej. Jak to mu powiedział mój towarzysz leśny Feliks Dzierżyński. Także no zajmuję się historią, zajmuję się lasem. Tu mi się kuchenka trochę dopaliła. Takie sensacje XX wieku. T-34-85 dysponował powiększoną armatą. W ogóle był to czołg ulepszony trochę, więcej miejsca, więcej przestrzeni.
I też dodam, że miały świetne gąsienice, które umożliwiały szybkie przemieszczanie się w terenie błotnistym, bagnistym, wodniastym. Pantera natomiast, pierwsze produkcje Pantery były dosyć słabe, ale później jak już poprawiono Pantery pod Niewypałem na bitwie na Łuku Kurskim w 1943 roku, te Pantery po prostu zmiatały z powierzchni ziemi Shermany, M4, T-34 i pozdrawiam serdecznie Dashboard.